Właśnie wracam od weterynarza z moim lokusiem, staruszkiem, może nie takim staruszkiem, dziewięć lat, ale ostatnio mocno coś nam podupadł z jelitami, z wątrobą, ze wszystkim. Wątroba, wszystko się poprawiło, bo przeszedł na czyste mięso, więc tutaj okej, ale jelita ciągle nie najlepiej. Ale nie o tym. Tak sobie pomyślałem, bo od wstania minęło już pięć godzin, a nie jadłem śniadania, że zrobię dzisiaj po prostu post i chciałbym ten post utrzymać tak co najmniej ze trzy dni. Zobaczymy, czy się uda. Zawsze robię czterdzieści godzin raz w tygodniu, a teraz chciałbym zrobić te czterdzieści trzy dni i zobaczymy. Uda się albo nie. Będę nagrywał, jak tam się czuję i tak dalej, więc zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Pierwszy dzień, czyli dwadzieścia cztery godziny postu minęły. Jak się czuję? Czuję się normalnie. W sumie dla mnie to coś normalnego, bo co tydzień robię czterdzieści godzin, więc pierwszy ten dzień to jest spoko. Chociaż różni się tym, że zawsze to robię w poniedziałek. Poniedziałek mam wolny, więc nie siedzę w kuchni. A dzisiaj cały dzień w kuchni spędzony przy gotowaniu mięska i tak dalej, przy pieczeniu pączków, tego wszystkiego, wszystko keto, więc mnie trochę dzisiaj ciągnęło. A ogólnie do słodyczy akurat mnie w ogóle nie ciągnie, ale dzisiaj jakiś miałem z tym problem, że cały czas miałem ochotę zabrać coś tam, kawałek, trzepnąć sobie, nie? No, ale ogólnie, ogólnie jakoś tam przeżyłem. No jedynie co trochę głowa mnie boli, ale to pewnie ze względu na zmianę e, pogody. Wczoraj była ładna, dzisiaj jednak pada, więc pewnie to ciśnienie trochę poleciało w dół, więc ta głowa mnie boli. Ale to jest też dla mnie, też właśnie dla mnie test taki, czy, czy da radę się wytrzymać post pracując w kuchni, bo wiele osób mówi, nie, nie zrobię postu, bo coś tam, bo dziecku gotuję, bo ten. Więc ja chcę to sprawdzić na sobie i zobaczę. Mam nadzieję, że trzy dni wytrzymam. W sumie jeszcze tylko jutro w ku-, praca w kuchni, w poniedziałek już trochę luźniej, więc powinno, powinno być ok. A pracuję w takim środowisku. Pierwszy dzień morsowania nie było, ale tylko dlatego, ponieważ byłem u weterynarza. Zresztą jak widzieliście, nie było czasu już na samo morsowanie, ale zrobiłem po prostu zimny prysznic. No trochę inne zimno, pewnie ta woda jest, wiele osób powie, o ta woda jest cieplejsza dużo. Nie ma to żadnego znaczenia. Jest to inny rodzaj zimna i zupełnie inaczej go odczuwam właśnie jak robię prysznic, a zupełnie inaczej jak wchodzę do zamrażarki. Więc to też jest, też jest fajne zimno, które można sobie tam od czasu do czasu e, robić, tak? No i trening zrobiony.
Delikatny, spokojny, bez jakiejś spiny. I tak będę robił cały czas. Morsował będę i będę robił trening przez te trzy dni. Oczywiście treningi w miarę, w miarę spokojne. Drugi dzień postu i wchodzę do mojej ulubionej zamrażareczki. Trochę lodu mam na samym spodzie. Nie wiem, czy mi się zmieści dupsko, ale chyba dam radę, no bo nie zrobiło się tak jak chciałem. Zamarzł sam dół tylko, no. No trudno, nie będę teraz tego rozkuwał. Wchodzę, zobaczę. Z morsowaniem, z morsowaniem na poście jest taki problem, że na poście ogólnie jest zimno. I pierwszy dzień mnie dość mocno telepało, było mi naprawdę zimno. Dzisiaj jest jakoś lepiej, zresztą mamy piękne słońce, ładną pogodę, yy, więc yy, wchodzę, zresztą wchodzę codziennie, tylko wczoraj robiłem prysznic sam, a dzisiaj wchodzę do zamrażareczki. No i tak powinno to wyglądać, bo tak dbamy o nasze zdrowie. Zimna woda to jest bajka. Dobra, to wpadam na parę minut. Czekajcie. O. Ech. Uh. Zajebiście. No, jestem po morsowaniu. Trochę zziębnięty. Wychodzimy na słoneczko. O, zarąbista sprawa. Nie ma, nie ma nic lepszego. Najlepsza regeneracja i energia na cały dzień. Minęła druga doba mojego postu. Czuję się super. Tak naprawdę dzisiaj, mimo tego, że non stop gotowałem, coś tam piekłem, jakieś smakołyki, nie chciało mi się jeść, więc naprawdę ekstra. Jedyna rzecz, która, no to jest mi bardzo zimno. Ale ogólnie przy poście jest zimno, a jeszcze ja morsuję i dzisiaj po tym morsowaniu, które widzieliście, nie rozgrzałem się, bo już nie miałem kiedy i bo trening zrobiłem wcześniej przed morsowaniem.
Z reguły robię to na odwrót, najpierw robię morsowanie, a później trening, ale dzisiaj brak czasu i tak wszystko zawirowane, bo dużo pracy miałem, więc tak musiałem kombinować, gdzie jaki wolny czas miałem. I ogólnie super, tylko po prostu zimno. Zobaczymy jutro następna, trzecia doba. Myślę, że też będzie spoko, nie? Witamy, trzeci dzień postu. Dzisiaj dołączyła do mnie moja żona, bo zawsze robimy jeden dzień w tygodniu. Ona nie chciała trzech, więc dołączyła na ten ostatni mój. Chyba ostatni, nie wiem, zobaczę tak naprawdę jak jutro wstanę, jak się będę czuł i ten może, może jeszcze pociągnę. Chociaż mi ciężko, bo muszę trochę porobić w kuchni, to chciałem nowe rzeczy zrobić, spróbować. Więc tutaj bardziej o to mi chodzi niż o to, czy ja się źle czuję, czy dobrze. Ale dzisiaj będzie jeszcze na poście moja żona. Tak, kochanie?
Tak.
Lubisz posty?
Średnio, bo lubię jeść, ale daję radę.
No, właśnie przyszliśmy do kuchni i zaraz idziemy trochę pomorsować. Trzeci dzień niejedzenia. Dzisiaj zimno, nieprzyjemnie, pogoda straszna, nie bardzo się chce wchodzić, ale jest lód. Wypłynął dzisiaj. O. <laughs> Dobra, jest lód, to trzeba wchodzić. Nie ma, nie ma, nie ma co tam pierdzielić i narzekać. No, trudno. Jest mi zimno, ale trudno, idę do zimna. Powiem wam, te posty mnie wykończą chyba. Ta, ta zimna woda i to wszystko. Ja już mam dosyć. Okej, czas podsumować. dziewięćdziesiąt dni postu minęło. W sumie jak z bicza strzelił, czułem się super.
Tak naprawdę nic mi nie dolegało, wręcz przeciwnie, byłem pełen energii i była rewelacja. Nawet chciałbym zostać dłużej, tylko że tak jak mówiłem, mam sporo rzeczy w kuchni do zrobienia, więc nie mogłem. Za, za dwa miesiące powtórzę znowu to i taki dziewięćdziesięciogodzinny post będę robił co dwa miesiące, a co pół roku dziesięć dni. No i co tydzień robię czterdzieści godzin. Więc tak to, tak to teraz wygląda i będzie wyglądać. A jakie efekty? No po tych dziewięćdziesięciu godzinach schudłem dwa kilogramy, więc może nie jakoś dużo, ale ja za bardzo tak naprawdę nie mam z czego chudnąć. Do tego e, tak wyglądały moje ketony. Dobrze, czas sprawdzić, jak wygląda glukoza i ketony po dziewięćdziesięciu godzinach postu. Bo już raczej kończę, więc zobaczymy, jak to wszystko wyszło. Trzeba nakuć palec, to najlepsza rzecz, jaką można zrobić. No dobra, coś tam jest. Najpierw zobaczymy glukozę. O, pięćdziesiąt trzy. Ja pierdykam. W życiu tak nie miałem. <laughs> Ogień, naprawdę. <laughs> Niesamowite. Dobra. Teraz włączymy jeszcze raz. I zobaczymy, jak tam ketony. cztery i dziewięć. Proszę. <laughs> Ogień. Naprawdę, naprawdę ostro. Jestem po prostu w szoku. Super. I tak wyglądam ja po tych dziewięćdziesięciu godzinach. Wszystko wyszło super, jestem bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że to Wam pokazało, że warto robić takie posty, bo naprawdę oczyszcza to nasz organizm, pomaga go wzmocnić i jest zarąbiście. Na razie, do następnego.